Na program zaprasza szlagierowy sklep kropka p l. Jedyny tak szlagierowy sklep. trzydzieści dwa siedem dziewięćset dziewięćset.
A ja witam pięknie, moim i Państwa gościem jest właśnie w studio Mirek Szołtysek. Cześć, Mirku.
Witam pięknie.
Jeronie, tyś tak też na biało zmienił żeś imidż, hopie.
Co? A to dopiero początek. To dopiero początek. No, trzeba coś zmieniać, trzeba coś zmieniać.
Jak to, Mirek, szykują się zmiany, ja słyszę, hopie, że ty w zasadzie masz takie dwie ciekawe nowości. Ta pierwsza to właśnie z tym, co zostawiłem Państwa przed chwilą, że Mirek Szołtysek szuka do zespołu, uwaga, nowej frelki. Dobrze gadam?
I tu masz rację.
Ja?
Szukam nowej frelki, dlatego że y, jedna frelka mieszka w Warszawie. Trudno byłoby, żeby przyjeżdżała co sobota, co niedziela na koncerty, a też nie może, bo tam uczy w tej Warszawie. Dla...
Pozdrawiamy Darię, pozdrawiamy Darię.
Pozdrawiamy gorąco, dlatego postanowiłem y, powiedzieć to głośno. Szukam nowej frelki y, do mojego zespołu. Serdecznie zapraszam już teraz. Musi śpiewać, musi tańcować, musi kochać y, szlagery. Y, co jeszcze? Fajnie by miała metr siedemdziesiąt plus minus. Y, no i to wszystko, nie?
Jerunie! Słuchajcie, jakie wymagania.
No i żeby była, i żeby była tu z okolic, nie?
Musi...
Katowice, Świętochłowice, Ruda Śląsko, Chorzów, żeby na próby y, spokojnie przyjechała, żeby na koncerty spokojnie wyjeżdżała. Tak to wygląda.
Kochani Państwo, ta oferta jest niesamowicie prosta. Musi po prostu mieć wszystko, czyli prawdziwy szlagierowy talent, frelka z okolic, frelka ze Śląska do zespołu Mirka Szołtyska. Jedna ważna wiadomość, metr siedemdziesiąt trzy.
Plus minus.
Plus minus. Słuchaj, a propos plus minus, no yy, musi umieć tańczyć też, nie?
No musi umieć tańczyć, śpiewać, to jest, to jest podstawa.
A ty jest taki podstawowy choreograf w zespole, ja?
Ja nie jest podstawowy choreograf, ja mam osoba, która się tym zajmuje, ale ja bardzo dobrze widzę.
Kochani Państwo, ja przy okazji przypomnę, że a propos tego poszukiwania, to wszystkie fajne frelki, które będą zainteresowane, te z talentem wielkim i z tym mniejszym, ale najchętniej z okolic Chorzowa, prawda?
Chorzów, Świętochłowice, Ruda, Katowice, Zabrze.
Niech kierują swoje zapytania mailowe na redakcja małpa lista slaskich szlagierów kropka com. To bardzo ważne, bo Mirek Szołtysek czeka. On już taki zniecierpliwiony dreptał tu przed studiem.
Och, na pewno.
Kochani, druga sprawa, bardzo ważna szlagierowa sprawa. Mirek, może ty powiesz, co tak cię kręci w tym napędzie do przodku?
No, no chciałem trochę mieć odpoczynku, ale widocznie nie mogę mieć takiego odpoczynku i stało się to, że jutro y, podchodzę do pierwszych zdjęć y, do mojego nowego teledysku, y, który będzie trwał dwa dni, zdjęcia będą trwały dwa dni. Y, Przy tej pięknej pogodzie myślę, że to wszyscy wytrzymiemy. Do nowego teledysku, do nowej piosenki. Premiera będzie jakaś, myślę, y, za dwa tygodnie. Państwo sami ocenicie, czy, czy, czy podoba się, czy nie podoba się. Wydaje mi się, że, że się na pewno spodoba. Nie gadam teraz skromnie, tak nie? No, ja jestem w, ka w każdym razie miejsce, w którym będę kręcił ten klip, jest Miejscem bardzo ważnym do Ślązoków i najpopularniejszym na Śląsku, na Górnym Śląsku, w całej Polsce i na całym świecie.
Szlagierowy marketingowiec, kochani Państwo.
Zapraszam już dzisiaj do posłuchania piosynki, która jest naprawdę super, do obejrzenia teledysku i do tego, żeby zwiedzić te miejsca, w których jutro się znajdę.
Piękne. Kochani Państwo, ja myślę, że uda się Mirkowi yy, tak to wszystko załatwić, tak nagrać ten teledysk, że jednak będziecie głosować, on już nie będzie skokał z tej top szlagier dziesiątki jak z trampoliny, roz na dół, roz do góry. Mirek, ja wiem, że to będzie wszystko dobre, a teraz powiiem Państwu, że po tej rozmowie swobodnie, na luzie, na szlagierowym luzie możecie wysłuchać kolejnego naszego teledysku równie znakomitego, a zaśpiewa dla Państwa oczywiście Rafał Lincner i co? Przepis na lato, na lato, jodlowo smom.